Wszystko zaczęło się od tego bardzo cichego, osobistego, żeby nie powiedzieć prywatnego spotkania, no właśnie późniejszej świętej Bożej Rodzicielki z Archaniołem Gabrielem. To w czasie tego spotkania dowiedziała się o Bożym zamiarze wobec niej. To właśnie wtedy zostało jej wyjaśnione, że stanie się matką bez udziału mężczyzny, że Duch Święty stąpi na nią, zasłoni ją, zacieni i ten, który w niej się pocznie, będzie Synem Najwyższego. Musimy pamiętać o tym, że Najświętsza Maria Panna, pomimo tego, że nosi tytuł Królowej Polski, to jednak przynależy do narodu wybranego, że jest Żydówką. A co za tym idzie, również świadomość znaczenia Boga, który się objawił, poczynając od patriarchy Abrahama przez Mojżesza, jest kimś wyjątkowym również i w jej życiu. A więc również informacja, że ten, który w niej rozpocznie swoje życie, którego ona będzie matką, już jest Synem Najwyższego. I tamto wydarzenie nieustannie każdego dnia towarzyszy tym pobożnym katolikom, bo ilekroć uderzą dzwony w kościele w południe, kiedyś było to 3 razy na dzień, teraz odrobinkę poganie wyciszają kościół, twierdząc, że dzwony ich drażnią. Ale te dzwony odzywały się tylko i wyłącznie w jednym celu, żeby przypomnieć współczesnemu światu, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Te uderzające, dźwięczne dzwony przypominały światu, że Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
I popatrzcie, całe pokolenia rodzaju ludzkiego wychowywane na dźwięku dzwonów i tej modlitwy. Nie miało najmniejszego kłopotu z Jezusem Chrystusem, kim jest. Jednocześnie nie mieli najmniejszego kłopotu z Jezusem Chrystusem, że On jest niezbędny człowiekowi do zbawienia. W pierwszym czytaniu zaczerpniętym z Księgi Liczb ze Starego Testamentu usłyszeliśmy słowa mówiące o błogosławieństwie Boga wobec narodu wybranego. Niech Cię Pan strzeże i błogosławi, niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą, niech Cię obdarzy swą łaską, niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. Dlaczego te słowa znajdują się akurat w zestawie fragmentów objawienia w pierwszy dzień Nowego Roku Pańskiego, Nowego Roku? Znowu wracamy do Adwentu. Nie sposób się go pozbyć, żeby właściwie przeżywać i właściwie uczestniczyć w tym, co dał nam Pan. Otóż w Adwencie słyszeliśmy wydarzenie związane z narodzeniem świętego Jana Chrzciciela, poprzednika Pańskiego. Tego, który o Jezusie powiedział, że ten, który przyjdzie po nim, godniejszy jest od niego, dlatego że był wcześniej od niego. Dobrze wiemy taką bardzo wstępną rachubą, że tak na świecie wcześniej pojawił się święty Jan Chrzciciel. Tu nie ma żadnej pomyłki. Jan Chrzciciel, na którego zstąpił Duch Święty jeszcze w łonie jego matki, świętej Elżbiety. Miał świadomość objawioną mu przez Boga, miał wiedzę daną mu, przekazaną mu przez Boga, bezpośrednio przez Ducha Świętego, że Jezus z Nazaretu, no właśnie jest Synem Najwyższego, a zatem Jest wcześniej od Niego, pojawił się wcześniej od Niego, istniał wcześniej od Niego. Pamiętamy z tej Ewangelii opowiadającej o wydarzeniach towarzyszących poczęciu, początkowi świętego Jana Chrzciciela, że jego ojciec Zachariasz, który wówczas pełnił służbę przed Bogiem, tam przy ołtarzu pańskim, przy ołtarzu ofiarnym, anioł objawił mu zamysł Boga w stosunku do niego i jego żony Elżbiety. Ale jednocześnie dotknął go utratą głosu. Dlaczego ten element został w Ewangelii zaznaczony? Ano właśnie dlatego, że kapłan po wypełnieniu swojej posługi, po złożeniu ofiary na ołtarzu ofiarnym w imieniu Izraela, narodu wybranego Starego Przymierza, po dokonaniu tej czynności liturgicznej, wychodził przed zgromadzony lud i miał obowiązek, no właśnie, wypowiedzieć nad narodem zebranym na modlitwie wokół Boga te właśnie słowa. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą. Niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. Możemy sobie wyobrazić, jakie zdziwienie towarzyszyło zebranym wówczas w świątyni jerozolimskiej ludziom, którzy między innymi przyszli dlatego do świątyni, żeby te słowa usłyszeć wypowiadanymi nad sobą. Oni przyszli po to, aby kapłan w imieniu Boga obdarzył ich błogosławieństwem. A tutaj Zachariasz okazuje się być nie w stanie wypowiedzieć te słowa. Wzrusza informacja, że ci, którzy tam byli, byli święcie przekonani o przyczynie utraty głosu, że Zachariasz miał widzenie Boga. Przyszliśmy do świątyni po to, aby prosić Boga, żeby On wypełnił sobą całe nasze życie. W czasie apelu jasnogórskiego, w Starym Roku, wczoraj, Ojciec Paulin, snujący rozważanie przed obliczem Królowej Polski Najświętszej Maryi Panny, Świętej Bożej Rodzicielki, wypowiedział bardzo istotną prawdę, o której nie możemy zapomnieć, że upływ czasu, którego jesteśmy świadkami, przede wszystkim zbliża nas do końca naszej doczesności. Każdy nowy rok nie oddala nas od owego końca, ale każdy dzień zbliża nas do chwili, kiedy skończy się nasza doczesność. Dzisiaj odwiedził mnie, wczoraj, przepraszam, odwiedził mnie człowiek, który, to jest zgodne z prawdą, miał przyjemność mieszkać przez kilka miesięcy w naszej parafii, między innymi posługiwał nam tu na ambonie, czytając Słowo Boże. I jechał do swojego domu, do rodzinnej miejscowości pod Lublinem. Przyjechał dzisiaj odwiedzić swoje stare śmieci. I w czasie rozmowy z nim zadał pytanie: proszę księdza, co trzeba zrobić, co się musi wydarzyć, żeby ludzie przestali, no właśnie, nie odchodzili od Jezusa Chrystusa. Co się musi wydarzyć? I przyznam się, że to pytanie no bardzo mnie i właśnie i uderzyło, i zastanowiło, i nurtuje dalej. Powtarzam je do was. Co się musi wydarzyć, żeby ludzie może nie tyle, że nie odchodzili od Jezusa Chrystusa, ale co się musi wydarzyć, żeby ludzie zainteresowali się Jezusem Chrystusem, żeby byli ciekawi Jezusa Chrystusa, żeby, mój Boże, uruchamiając to, co jest darem Boga, swój rozum, angażowali go, no właśnie, w poznawanie Jezusa Chrystusa. A to urządzenie, które służy do myślenia, ono ma za cel, no właśnie, tak długo i tak dogłębne poznawanie poznawanego, żeby poznać jego istotę, kim jest ten ktoś albo to coś, co poznajemy. A więc wróćmy do owego pytania, co musi się zdarzyć, Żebyśmy zainteresowali się Jezusem Chrystusem. Kiedy patrzymy na wydarzenia sprzed ponad 2000 lat, pojawiła się gwiazda, nadzwyczajne wydarzenia astronomiczne. Pojawili się wysłannicy z nieba, którzy stanęli przed prostymi ludźmi, objawiając im wolę Boga, mówiąc to, co wydarzyło się w Betlejem. Ci, którzy byli świadkami tamtego wydarzenia, widzieli całe mnóstwo zastępów anielskich, które na potwierdzenie słów obwieszczającego zjawili się tam przy pasterskich trzodach. Co się musi wydarzyć? Co się musi zdarzyć, żebyśmy interesowali się Jezusem Chrystusem? Najprostszą odpowiedzią jest, mój Boże, powiedzenie, że no, potrzebna jest wojna. Ale ja jestem święcie przekonany, że wcale nie. Jestem po lekturach wielu książek, które dotykały tamtych wydarzeń. Wspomnę chociażby doświadczenia, czy to pani Wandy Półtawskiej, sugestii wydarzeń było podawanych wiele, że musi się wydarzyć coś, no właśnie wyjątkowego. Ale popatrzcie, przecież był taki moment. On rzeczywiście przebudował odrobinę, chociaż na chwilę, sposób myślenia wielu Polaków. To wielkie wydarzenie, jakim było wybór Karola Wojtyły, biskupa krakowskiego, na kolejnego następcę świętego Piotra, na wikariusza Chrystusowego. Prawie wszyscy tutaj obecni pamiętamy to spektakularne, przepraszam za słowo, wydarzenie związane ze śmiercią Jana Pawła II. Pamiętamy, że ludzie upominali się o otwieranie świątyń, kiedy księża tego nie chcieli robić. Okazuje się, że efektów tamtych wydarzeń nie widzimy dzisiaj. Co się zatem musi wydarzyć?
Swoiste trzęsienie ziemi, bardzo podobne do dzisiejszych czasów, było udziałem papieża Piusa IX. Kiedy Kościół został niczym Jezus Chrystus obdarty z doczesności. Państwo kościelne przestało istnieć. Papież ogłosił się więźniem Watykanu. I Boże, ze strachu przed Rzymianami, zwolennikami Republiki, uciekł do zamku Anioła, do twierdzy. Przed ludźmi uciekł, bo się ich bał. Co się musi wydarzyć, żeby człowiek zainteresował się Jezusem Chrystusem? I w tamtym czasie wydawałoby się po ludzku beznadziejnym. Papież Pius IX ogłasza uroczyście prawdę wiary, bardzo kontrowersyjną dla wielu współcześnie żyjących, że święta Boża Rodzicielka od samego początku bez grzechu pierworodnego była poczęta. A ten gest papieża miał na celu no właśnie rzucenie światu, Kościołowi swoistego koła ratunkowego. Papież w ten sposób chciał, czyniąc wolę Boga jednocześnie, chciał zwrócić, no właśnie, oczy Kościoła na tę, która nikogo innego nie daje, jak tylko i wyłącznie Jezusa z Nazaretu. Co się zatem musi wydarzyć, żeby ludzie zainteresowali się Jezusem Chrystusem? Następca po Piusie IX, papież Leon XIII, znamy to imię. Papież Leon XIII to pierwsza encyklika społeczna, Rerum Novarum, rzeczy nowe. Odciągają ludzi od Chrystusa, stwierdził papież. Rzeczy nowe, nowinkarstwo. Odciągają świat od Jezusa Chrystusa. Ta encyklika tymi słowami się rozpoczyna. Ale zawołaniem, myślą, mottem życiowym, takim drogowskazem Leona XIII były słowa Restaurare in Christo. Omnes restaurare in Christo. Wszystko odnowić w Chrystusie.
Duszyczki moje kochane, to się musi wydarzyć. Zachwycamy się moją kuzynką oczywiście, świętą Faustyną Kowalską. Warto popatrzeć odrobinkę na cudniczek, bo ona prosta kobiecinka przecież. Ale proponuje tym, którzy poszli, no właśnie i idą za jej formą pobożności wobec Boga, żebyśmy, uwaga, szczególnie w czasie nowenny, kolejnego dnia, kolejne grupy ludzi zanurzali w morzu usiłowym Bożego Miłosierdzia. Żebyśmy, uwaga, zanurzali siebie i innych w Jezusie Chrystusie. To się musi wydarzyć. Jest ten piękny gest w czasie wchodzenia do świątyni, trochę zapomniany i mało już ludzi to może praktykuje, ale piękny gest, który przed laty również był i w naszych domach rodzinnych, że przy drzwiach było naczynko z wodą święconą, nawiązanie do tajemnicy chrztu. I człowiek i wchodząc do domu, i wychodząc z domu, wchodząc do świątyni i wychodząc ze świątyni, no właśnie przypominał sobie o obowiązku zanurzania się w Chrystusie. Że to zanurzenie się w Chrystusie nie jest tylko i wyłącznie jednorazowym wydarzeniem mającym miejsce przed laty w naszym życiu. Chrzest święty. Ale że ten cud ma się dokonywać każdego dnia. Popatrzcie, jaki ten świat byłby genialny, piękny, gdyby chrześcijanie pamiętali o tym wydarzeniu i o tym obowiązku, żeby zanurzać się w Chrystusie, żeby żyć zanurzonym w Chrystusie. Wszyscy, którzy tu są, a na pewno większość, są po lekturze Quo Vadis Henryka Sienkiewicza. Tam jednym ze znaków rozpoznawczych dla prześladowanych chrześcijan, taką pieczęcią, znakiem, to była ryba, po grecku ichtis. Dobrze wiemy, że ryba, żeby żyć, Musi być zanurzona w wodzie. Chrześcijanin, żeby mógł żyć, musi być cały czas zanurzony w Chrystusie, bo On jest źródłem wody żywej. Dlatego życzę Wam i sobie, żeby każdy dzień tego nowego roku pańskiego, który będzie nas zbliżał do końca naszej doczesności, a jednocześnie zbliżał do tego wydarzenia, kiedy przekroczymy próg domu Ojca, który jest w niebie. Daj Boże, żeby każdy dzień tego nowego roku pańskiego był dniem, w którym sami każdego dnia będziemy zanurzać się w Jezusie Chrystusie. Ale nie tylko sami, również i tych, może szczególnie tych, którzy w naszych oczach, nawet w naszych oczach, wyglądają wyjątkowo brudno i zaniedbanie. Szczególnie ich trzeba zanurzyć w Chrystusie. Dlaczego? Bo to oni najbardziej potrzebują Bożej miłości i naszej. Bardzo Was serdecznie proszę i tego Wam życzę, żebyście no właśnie byli Bożymi wysłannikami, takimi Bożymi życzeniami, Bożym Słowem kierowanym przez Boga do ludzi. I żeby to Słowo, które będzie niesione przez Was, przekazywane przez Was, rzeczywiście wydawało w słuchaczach Waszych, tych, którzy są pod ręką, błogosławione owoce, które spełnią nie tylko nasze marzenia, ale przede wszystkim spełnią jakiekolwiek najmniejsze pragnienia, jakie Bóg ma pod adresem każdego z nas. Życzę Wam tego, aby rok 2026 był spełnieniem Bożych marzeń w naszym życiu. Tak ładnie to brzmi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w Pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Bóg się rodzi i noc królieje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie blask ciemnieje, a granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami.
A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami.
A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym mycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Domnaż i majętność całą
i wszystkie wioski z miastami. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Domnaż i majętność całą i wszystkie wioski z miastami.
A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.